Biblioteka Akustyczna zaprasza do wysłuchania książki Marii Nurowskiej Nakarmić wilki. Czyta Leszek Filipowicz. Widzę, że panienka to swojska dziewczyna. We wsi jak zwykle głupoty pleto. O mnie? Zdziwiła się. A jakże? U nas las cichy, ale wieść się po nim niesie. I jakaż to wieść? Spytała. A że panienka chłopów w biały dzień po pysku bije? Jak sobie zasłużą. A pewnie, dobrze mu tak. Gdyby nie leśniczy, już dawno by go zamkli w Belgradzie. Gdzie? Nie zrozumiała. W tym więźniu koło Baligrodu nasz leśniczy fajny chłop, ale ten jego Walduś to czysty kryminał. W tym momencie pojawił się drugi wypalacz. Oj, Stasiek, na chwilę cię nie można samego zostawić. Tylko jedno ci w głowie. Mikola, no co ty? Zaprotestował jej rozmówca. Panienka sama przyszła. Mikola wskazał na Katarzynę palcem. Panienka to ta z gospody, bokserka. Była zdumiona, że ci zagubieni w środku lasu ludzie słyszeli o niej. Nie wiedziała, jak z nimi dalej rozmawiać. W końcu zażartowała. Proszę się nie bać, panom nic nie grozi. Ten pierwszy uśmiechnął się, a drugi powiedział. I jak ja byłby pan, to jakby dziad wyglądał. Mikola jestem, a to Stasiek. A ja Katarzyna. Panienka Katarzyna znaczy. Wiedziała, że ich nie przekona, żeby mówili do niej ty, ale czuła, że właśnie zdobyła sobie sojuszników. Było mi miło z wami pogadać, tylko się trochę śpieszę, rzekła. Za wilkami, wiemy, wiemy, odpowiedzieli chórem, a ten Mikola jeszcze krzyknął za nią. Zapraszamy kiedy jeszcze, a wilków też panience nagonim.